Cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony Saseq, a w dzisiejszym odcinku podbijemy sobie nasz poziom mocy. Zapraszam do oglądania. Okej, słuchajcie, zaraz przejdziemy sobie do podbijania naszego mocy, bo zbierałem prawie 5 milionów PD ocaleńca, a przed tym zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę pod tym materiałem, jeżeli wam się materiał spodoba, i do zostawienia subskrypcji, jeżeli nie subskrybujecie, a lubicie oglądać materiały z ratowania świata. Zapraszam też do innych moich materiałów z ratowania świata i słuchajcie, zachęcam też do wspierania mnie jako twórcę, czyli SaseQ Game, bo jest konkurs, słuchajcie, jest konkurs na pakiet z nocturno. Rozwiązanie tego konkursu będzie wszystko, wszystkie zasady, wszystko macie w opisie, pierwszy link w opisie. Tam jest konkurs, właśnie tam wykonacie parę prostych kroków i możecie wziąć udział. Tam też piszę, do kiedy jest ten konkurs i kiedy jest rozwiązanie wyników. Do wygrania będzie pakiet z nocturno, dlatego zachęcam. I oczywiście pamiętajcie ci, co biorą udział w odświeżaniu kodu, wesprzyj twórcę, czyli SaseQ Game. Zachęcam bardzo. I tyle. Słuchajcie, a my sobie przechodzimy jeszcze tutaj do naszego sklepu z przedmiotami, czy nie? Czy ja kupiłem? Kupiłem? Tak, kupiłem krople. Dobrze. To przechodzimy sobie już do podbijania. Wejdźmy jeszcze w zasoby. Mam 4 miliony 234 tysiące, ale słuchajcie, zrobimy jeszcze malutkie usuwanie ocaleńców fioletowych, bo mamy mało tego. Ja już to wcześniej testowałem i wyjdzie z około 850. O, i możemy jeszcze sobie kliknąć raz w badania. I słuchajcie, wyjdzie około 850 podręczników szkoleniowych, dlatego jest spoko sprawa. Tu mamy naszych ocaleńców i będziemy mieć prawie 5 milionów, więc myślę, że będzie git. Także zostawiamy tylko tych halloweenowych, a resztę usuwamy. Wszystkich po kolei. Tutaj tylko zostawiamy halloweenowych. Jak tam jakiegoś dwóch albo jednego usunę przez przypadek, to nic się nie stanie. To nie piszcie później w komentarzach, że oj Saseq, szkoda, usunąłeś. Nie, to tam mam trochę tych ocaleńców, więc luźno. Okej. Ja tu sobie pozwolę zrobić cięcie, więc widzimy się, jak już zaznaczę wszystkich. Okej, słuchajcie, usunęliśmy już sobie wszystkich, mamy 500 tysięcy PD i 826 podręczników szkolnych, więc myślę, że spoko sprawa. Właśnie nie zaznaczałem tutaj tych halloweenowych, dlatego je sobie zostawię. Zawsze się mogą przydać. No i klikamy potwierdź odprawienie. Tyle dostaniemy z tego, cyk.
No i mamy jakiś tam porządeczek w tych naszych ocaleńcach. Także teraz zajmiemy się podbijaniem. Przejdziemy sobie do oddziałów. I słuchajcie, ja sobie tutaj taką małą roszadę zrobię, gdyż sobie wezmę od tych ocaleńców, tych co są tutaj. Przerzucę ich sobie w to miejsce. Więc robimy takie coś, już wam pokazuję. Że wrzucamy sobie tutaj, wyjmujemy sobie ich stąd. Dobra. Tak, taka mała zmiana tutaj nastąpi. I tutaj dajemy sobie tego lekarza, o tego kierownika. I on będzie <clears throat> tutaj nam potrzebny, przepraszam. I wsadzamy sobie tutaj, tylko na razie ich powyciągam. Też będziemy zaraz sobie dopasowywać, ale to tam powolutku, bo w miarę dużo mam tego dopasowania, więc nie jest źle. I tak, tego sobie usuwamy na pewno. Tutaj sobie wstawiamy tą panią. I tak, lecimy po kolei.
Zrobimy to razem!
Wszyscy za jednego. Ale mamy ekipę. Premia za współpracę.
Tutaj.
Najlepsza ekipa pod słońcem.
Współpraca!
No i mamy wsadzonych ładnie, elegancko. I tak. Tego sobie kolesie usuniemy. Czekajcie, zarządzaj. Bo ten koleś fioletowy, gdzie on jest? Tutaj jest. Dlatego go sobie odprawimy. Zawsze to jakieś tam PD. No już prawie 5 milionów mamy. Tego spoko sprawa. Tych sobie złotych zostawię, bo oni się mi mogą przydać. Zastanawiam się, czy tego lekarza nie odprawić, bo mam takiego samego. Najwyżej później, jak będziemy potrzebować, jeszcze nam będzie coś brakowało, to go odprawimy. Na razie chodźcie, pouzupełniamy tutaj składzik. Także tak. Na pewno chciałbym do trwałości pułapek. Nie, to jest do obrażeń, to jest do trwałości. To tą czachomiotkę wrzucimy. Czy ja mam jeszcze coś do trwałości? Nie mam. Kurde, szkoda. Ale dobra, tu na razie jeszcze wrzucimy na pewno kogoś. Czy mamy tak, mamy raz, dwa. Nie mamy więcej. Na pewno mamy tych.
Zrobimy co trzeba!
Tylko czekajcie, inaczej. To trzeba jakoś ładnie zaplanować. Tu na razie wywalmy ich. I zacznijmy tak, od dwóch pod shielda.
Premia za współpracę!
I jeszcze może tego pana.
Super ekipa!
Następnie mamy Ok, następnie może sobie, bo oni już są spasowani. Teraz jeszcze czy my kogoś mamy podwójnie. Bo właśnie nie wiem, czy tego jednego mamy. I chyba tyle. Dobra, to na razie wrzucimy tak, że na pewno tą czechomiotkę, bo będę się starał uzupełnić. Na pewno tą panią.
Współpraca.
Do tego jeszcze może
Zrobimy co trzeba.
tych dwóch.
Premia za współpracę.
Tylko ich właśnie trzech trzeba i nie mam właśnie. Tego na razie o.
Współpraca.
I wrzucimy taki zestawik. Dobra. I zaczynamy podbijać. Na razie nie na maksa. No ale podbijemy ich trochę. Dobra, ewoluujemy. I słuchajcie, nie wiem właśnie czy tamtych sobie nie usunąć. Jak będzie nam brakowało, to usuniemy sobie, dobra? Na razie podbijamy tych. Tego mityka. Jeszcze jedna ewolucja będzie u niego. Dobra, i lecimy. Trochę klikania się nasłuchacie. Najwyżej będę później to może jakoś przycinał albo coś takiego. Dobra. No i sobie teraz ocaleńców podbijamy. Więc lecimy. Trochę to zajmie. No to dużo ocaleńców jest do podbicia. No ale lecimy. Na razie na 106 ich popodbijam, czyli na 40. Później będziemy dalej lecieć. Teraz na 30 i na 40. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno więcej dużo zyskam, jak tam mityk jest właśnie wsadzony. Więc myślę, że będzie spoko sprawa. Tego PD też mamy dużo, dlatego zobaczcie, już mamy prawie, już mamy 8, 108, lecimy dalej. Ok. Ten odcinek taki troszeczkę na luzie, pogadankowy. Na pewno chcę jeszcze zrobić odcineczek o tej pani królikowej, bo ona niedługo może wrócić, a póki co jest najrzadszym aktualnie chyba bohaterem w grze. Dlatego... Dobra. Chyba będę jednak musiał usunąć tego mityka, bo nie wiem, czy mi kropli wystarczy, ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze trochę jest tej kropli, dobra, drugi podbity.
Teraz z czachomiotką lecimy. Dobra. Czachomiotka jest podbijana. Słuchajcie, widzimy się już jak będzie... Będę mieć podbity składzik, bo nie ma co tutaj patrzeć jak podbijam. Okej, słuchajcie, mamy już ten składzik podbity i zobaczcie, tyle mocy zyskaliśmy, więc spoko sprawa. A jeszcze nie mamy podbitego naszego tutaj, naszego mityka, dlatego bierzemy się teraz za podbijanie tego mityka. I później po prostu już wszystkie mityki będę ładował na maksa jak się da. Zobaczcie, jak to już leci. Dlatego spoko sprawa, bo zyskaliśmy dużo mocy moim zdaniem na tej oto zmianie. Więc myślę, że jak najbardziej na plus. No już dwa mocy prawie. A jeszcze tutaj będzie ewolucja. Okej. I mamy póki co na razie tak jak chciałem zrobiony zestawik. Teraz ja sobie usunę tych ocaleńców. Czekajcie, tutaj tylko sobie... I zobaczymy, ile będziemy mieć... Nie oddziały, chcę tutaj. Zobaczymy, ile będziemy mieć. Tego na razie zostawię sobie, ale może go usuniemy też, bo mam go w zapasie. Tych na pewno sobie usunę. Ile dostaniemy? No, milion prawie, więc spoko sprawa. Dobra. Mamy 3 miliony, więc jakbyśmy tego usunęli, też by ciekawi ile byśmy dostali. 300 tysięcy, no nie tak dużo, dlatego na razie go sobie nie usuwamy. Czekajcie, bo wyszedłem. Dobra, i wchodzimy w oddziały. No i chyba lecimy po kolei. Po kolei każdego mityka. Tutaj odłamek burzy, oko burzy. No już mamy mało oko burzy, błyskawica WTS jeszcze jest, dobra. Ale lecimy. Na maksa teraz wszystkich mityków wymaksujemy. Dobra, tego mamy na maksa. Teraz lecimy z tym. O, ten w ogóle słabo jest podbity. Nie zauważyłem tego mityka. Dobra, lecimy z nim na maksa. No co jest, halo? O, dobra. Dobra, już mamy. Dobra. I ostatnia ewolucja.
Mamy jeszcze tego PD na spokojnie. Dobra. Tutaj jest do wymiany ten ocaleniec. Ciekawe, czy ja mam. Nie, mam fioletowych, no właśnie. Nie mam tutaj tego, bym musiał, bo mi brakuje. Tego nie podbijamy. Teraz lecimy z tym. Dobra. Już mamy 116 mocy. Lecimy po 120. Dobra, podbity. Teraz ta pani. Jak tutaj z kroplą deszczu. Jeszcze jest git, więc nawet mi zostanie pewnie trochę z tego. Na jakieś tam bronie czy coś się przyda do podbijania. Dobra. Kolejny mityk na fulla. Jeszcze zostały nam 3. O, nawet dużo, rzekłbym ujął. Dobra, lecimy z kolejnym mitykiem. Jeszcze 2 miliony 400 tysięcy. Więc jest git. No, tak 118 dobijemy chyba na samym ulepszaniu. Albo może i nie. No, ale prawie. Zawsze jeszcze zostaną ci zwykli do podbijania. Dobra. Tu mamy głównego. Dobra. I ostatni już chyba. Dobra. I mamy wszystkich podbitych z tych. Jeszcze sobie pozwólcie, że podbiję sobie tego. Ile mogę. Bo on też nam da dużo. No w miarę dużo, bo jest głównym ocaleńcem. Dlatego go też sobie wymaksujemy. Go zawsze później można usunąć. Dobra, lecimy. Dobra, mamy milion, więc teraz zajmijmy się ocaleńcami. Sprawdźmy, którzy są najmniej podbici. Naszego składu, tutaj mityków już ten. Dobra. Sprawdźmy, którzy są najmniej podbici. Mamy tu jakiś na 8 dwójce. Dobra, to tych na 8 dwójce teraz się zajmiemy. Ocaleńcy. Zarządzaj, nie zarządzaj, oddziały. I oni są tutaj. No i ten oddział też trzeba by było podbić. Na razie poróbmy ewolucję.
Na samych ewolucjach na razie polećmy. Dobra. Tutaj jest git. No i co? Podbijamy ich? Chyba podbijemy. A tego aż tak awansowałem. A nie, bo to nie ten sorki. Czy to ten? A tego za dużo awansowałem jednego. Dobra, to nic. Na razie podbijmy tych. Mhm. Na razie tych podbijamy. Na 111. Dobra, mamy 119 poziom i milion expa. Powinniśmy dać radę do 120. Próbujemy. Na razie podbijmy tych i później zajmiemy się ewolucjami. Jeszcze 2000 kropli to w miarę dużo. Z czego jeszcze będę farmił na pewno krople. Bo kropla zawsze się przed 2000 kropli poszło, kurde. Ale no wiecie, no trochę do wymiany było też. Dobra, jest na 40. Jeszcze ten. I chyba milion nam zostanie, to ona będzie na ewolucję. Dobra. Więc tak to wygląda. Pół poziomu nam zostało do 120. Dobra. Jak wygląda sytuacja? Czy mamy jakiegoś jeszcze, który jest słabiej podbity? Mamy tutaj z tym. Więc tak na pewno też podbijemy. Zarządzaj. Nie, no kurde, znowu się pomyliłem. Tutaj. Tak, tutaj. Mamy. Dlatego ewoluujemy ich od razu. Tego. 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 Tego ewoluowaliśmy? Nie. I tego. Dobra. I lecimy. Już powinien być 120 po podbiciu ich. Bezproblemowo. Tego może 121 się nam uda, bo jeszcze mamy tego trochę expa. Na pewno jeszcze tych mityków takich, co mam. Tego Joela i tego drugiego delikwenta też podbijemy. I mamy 120 GG. Próbujemy 121 tutaj uzyskać. Jest jeszcze szansa, 500 tysięcy PD. W miarę sporo. Dobra. Co my chcemy zrobić? Na pewno chcę tutaj tą panią ulepszyć. Ona już ma fulla, czy nie ma fulla? Ma fulla. Dobra, to tą panią.
Ona nam dużo nie da, ale zawsze wiecie. Bliżej 121 i tego pana jeszcze chcę wymaksować, dobra. Zawsze chyba coś tam więcej niż zwykły. Dobra, i 200 tysięcy. No i tyle wbiliśmy, więcej tu chyba nie ma co. Tak to wygląda teraz u mnie, brakuje mi tylko jednego mityka i tutaj tych zwykłych ocaleńców do wymiany. Trzech, znaczy jednego, bo tych wsadziłem po to, żeby mieć... Ale tu obrażenia są akurat. No dobra, niestety. Obrażenia do pułapek, więc to na razie tak wygląda. Jeszcze się z tymi premiami oddziałów pobawię, bo tu dużo jest jeszcze do zrobienia. Ale nie chcę już was zanudzać. Jeszcze wam pokażę, ile poszło różnych rzeczy. Podbiliśmy bardzo dużo ocaleńców. Też usunęliśmy bardzo dużo. Mam jeszcze jakiś tam zapas. Dlatego myślę, że spoko. Teraz poluję na taką panią, ale z ocaleńców oczywiście. Czekajcie, pokażę wam, ile poszło zasobów. No, dużo poszło, powiem wam szczerze, dużo poszło tego. Błyskawicy w butelce dużo. Dużo oka burzy. Trzeba będzie pofarmić trochę, myślę. No, więc tak to wygląda. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji. Dzięki za oglądanie. Ja byłem Saseq i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć, cześć.